Mamy za mały wpływ na to, co się dzieje w handlu. W handlu następuje daleko posunięta monopolizacja, wobec której nawet duży przemysł spożywczy jest bardzo słaby. Pryszczyca jest u naszych sąsiadów, stąd wyjątkowa czujność i pełne funkcjonowanie wszystkich służb granicznych. Służby graniczne funkcjonują zawsze przez siedem dni tygodnia i przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale w tym okresie, jakim jest no, czas dzisiejszy, te wymogi, ta sytuacja jest wyjątkowa.